Proszę, jeszcze raz.
Niech pan da dokończyć.
Podstawa.
Niech pan da mi skończyć. W związku z rozporządzeniem z 9 października 2020 roku,
Oczywiście.
Które jest dalej bezprawne.
artykuł 27, tak?
No.
Jest dalej bezprawne, bo nie ma do tego
Tam przed chwilą panowie mówili coś innego, ale
Ale niech jedna osoba mówi.
żadnej mocy, żeby mandat złapać.
dobra.
Niech jedna osoba mówi.
Teraz tak. Proszę przytoczyć. Na jakiej podstawie ja mam nosić maseczkę?
Mogę panu odczytać, ja nie mam obowiązku znać tego prawa.
Proszę odczytać. Proszę. Znaczy ja uważam, że pan ma obowiązek, bo
Tylko...
Jeżeli pan przechodzi i zaczepia ludzi o maseczki, to musi pan to znać chyba, nie?
nieznajomość prawa nie zwalnia pana z przestrzegania, wie pan, tak jak i mnie.
Może tak, jedna osoba na raz.
I razem musimy pilnować tego porządku prawnego, bo wy jako policja ślubowaliście, że ja, obywatel Rzeczypospolitej, ślubuję służyć narodowi, czyli nam, i strzec konstytucyjnego porządku prawnego, panowie.
Masz, nagrywaj, ja pójdę wyrzucić. Trzymaj na chwilę, ja idę do tego, do kosza.
I nie może być tak, że wy nie strzeżecie tego, tylko wy mówicie mi tu 54. To nie jest podstawa nałożenia na nas obowiązku noszenia maski. Podstawą w tym przypadku jest ustawa z 5 sierpnia 2008 roku, punkt 46b, paragraf 4, który mówi jasno, że można nałożyć taki obowiązek, ale tylko na osoby chore lub podejrzane o zachorowanie.
Jesteśmy zdrowi.
A osoba podejrzana o zachorowanie to nie jest każdy, tylko to jest osoba, która miała styczność z osobą chorą. Dlatego my oświadczamy, że jesteśmy osobami zdrowymi i nie mamy obowiązku prawnego do noszenia maski.
Chcemy iść dalej.
Dokładnie.
A panowie musicie strzec prawa.
A nie rozporządzeń.
I nie może być tak, że wam góra kazała, że wy na nas nakładacie niezgodnie z prawem mandaty, bo te mandaty są bez podstawy prawnej odpowiedniej.
Wykonujecie rozkazy legalnej mafii. Tak to wygląda dokładnie.
50, nie przekraczajmy niektórych, ten, spokojnie.
No.
58 artykuł o policji znacie, tak? Z ustawy o policji, że jeżeli góra nakazuje wam, jakikolwiek urzędnik państwa nakazuje wam złamać prawo, wy macie odmówić czegoś takiego. A nie, że moi koledzy, którzy są policjantami, prywatnie mi mówią, że to jest skandal, bo tak samo studiowali ze mną na służbach publicznych, a teraz służą nam i są zmuszani, łamane im ich kręgosłupy moralne są tylko dlatego, że to, że pan główny komendant służy tak naprawdę ministrowi, a nie narodowi. A komu ma służyć komendant? Tak samo narodowi. I ma być konstytucyjny porządek prawny. Jeżeli będzie takie prawo, my będziemy się do niego stosować. Ale jeżeli go nie ma, bo jest niedorobione w tym momencie, nasi posłowie wolą sobie siedzieć na ośmiorniczkach i na innych rzeczach, no to ja nie będę rezygnował z praw, które mam nabyte. Bo wie pan, no moja rodzina walczyła i w II wojnie światowej, i później z komuną i tak dalej, i co? I nagle ja mam z tego wszystkiego rezygnować? Bo co?
Bo minister powiedział.
Bo przyszedł podobno wielki COVID, wielka epidemia, gdzie nikt prawie nikogo nie zna, kto by umarł na tą epidemię. Albo dzisiaj ilu ludzi żeście z chodnika pozbierali, którzy upadli? Bo na początku straszono nas, że Hiszpanka, tak? Że Hiszpanka, że będą drugie Włochy. Gdzie to jest? No ja tego od 7 miesięcy nie mogę znaleźć. I dobrze, że tego nie ma, to żeby była jasność. Ale no nie może być, że na tej podstawie epidemii strachu ja mam zrezygnować ze wszystkich praw. I zamykacie nam lokale, zamykacie nam branżę, tak, znaczy nie wy, tylko zamyka nam państwo, tak?
Pana Pan skończy Ja pozwolę panu przeczytać.
Państwo mówię. Tak, proszę.
Artykuł 27. Do odwołania nakłada się obowiązek zakrywania przy pomocy odzieży lub jej części, maseczki, przyłbicy albo kasku ochronnego, o którym mowa w artykule 40 ustęp 1 ustawy z 20 czerwca 1996 roku. I teraz podpunkt punkt pierwszy. W środkach publicznego transportu zbiorowego
Nie, tam jeszcze było ust i nosa na końcu.
ust i nosa. W środku publicznego transportu, w środkach publicznego transportu zbiorowego w rozumieniu artykuł 4 ustęp 1 punkt 14 ustawy z dnia 16 grudnia 2010 roku o publicznym transporcie.
No to wie pan, czytamy prawo do końca. A na kogo to jest nałożone?
Skąd?
No dobrze, dobrze, tylko że to jest rozporządzenie.
Rozumiem, ja pozwalam.
Tak, pan tytuł tego aktu prawnego, poproszę, rozporządzenie, tak?
Tak, zgadza się, to jest rozporządzenie.
I proszę przeczytać nam w nagłówku, co jest napisane, że ten akt prawny jest napisany na podstawie ustawy z dnia 5 sierpnia 2008 roku, punkt 46a i 46b. Tam punkty od 1-6 i od 8 do 12, tak?
5 grudnia chyba.
Dobrze pamiętam?
Jesteśmy zdrowi, czyli...
Niech pan sprawdzi.
Dobry. Tutaj pan sprawdzi, naprawdę jesteśmy zdrowi i...
Momencik, momencik.
Nasza tutaj naprawdę.
Jest tak napisane? No to musi być zgodny z ustawą. I proszę pana, tak naprawdę to ustawa mówi, na kogo można nałożyć. To można nałożyć na osobę, która jest chora lub podejrzana o zachorowanie. A tam jest tylko w rozporządzeniu napisane czym i gdzie.
Tak.
Ale na kogo to mówi ustawa. I proszę pana, trzeba umieć czytać prawo.
Tak, zgadza się.
Zgadza się.
Zgadza się, nie?
Naprawdę to wystarczy pół godziny, jakby każdy z was poświęcił pół godziny i poczytał, to jest wszystko.
46a i 46b, punkty od 1,6 do 8 do 12. No ja to znam na pamięć, wie pan, no dlatego ja kończyłem politologię. No nie zrezygnuję z tych, wie pan, no, profesor prawa uczy mnie, jak się czyta prawo i ja z tego nie zrezygnuję, no. I nie może tak być, że właśnie wam się tylko tłumaczy,
Sierżanta?
że my tu mieliśmy temat, tam pan chyba sierżant siedzi w tym samochodzie. Już byliśmy przed chwileczką, ta sama sprawa, już będzie sprawa kierowana do sądu.
Dopiero z sierżantem żeśmy mieli akcję.
Ale my będziemy kierować 231 kodeksu karnego, niedopełnienie i przekroczenie obowiązków służbowych, bo panowie macie znać to prawo, a nie, że wy nie doczytaliście, bo jak to jest? Nieznajomość prawa nie zwalnia z przestrzegania.
To już trwa pół roku, także no każdy miał...
I ja was też informuję o tym. Każdy, mieliście pół roku na doszkolenie się, politycy mieli pół roku na zmianę, wasi dowódcy mieli pół roku na to, żeby rozmawiali, bo to nie wy, bo wy jesteście tym najniżej w hierarchii, można powiedzieć, ale wasi dowódcy i wasi komendanci mieli czas na to, żeby porozmawiać z komendantem głównym i rozmawiać tak naprawdę z politykami, że niestety nie możemy wykonywać rozkazów, bo ustawa o policji nam zabrania łamać prawo. To jest artykuł 58 i albo panowie politycy dorobicie to prawo, żeby było zgodne, albo no po prostu my jako policja nie możemy tego łamać, bo my nie będziemy się indywidualnie narażać na pociągnięcie do odpowiedzialności, bo wy panowie nie możecie być karani, tak?
Nie może być tak, że policjant ma sprawę z artykułu 231, a druga sprawa, że jak takie karanie będzie, znaczy inaczej, my złożymy takie zawiadomienie i to pójdzie na sąd, to panowie macie tylko wypłacane 50% uposażenia. Zgadza się?
Przez pół roku.
Zgadza się. Więc no to jest fatalne, bo wy też macie rodziny, tak? Macie rodziny, macie żony, dzieci i tak dalej, a na tą minę władowani jesteście wszyscy, my i wy.
Bądźcie ludźmi, bądźcie z nami po prostu.
6.
I tak nie może być.
Tak.
I ja tu nie mam do was największych pretensji, bo to nie wy tu wydaliście sobie takie rozkazy.
A gdzie stoicie?
Ale nie może być, że rozkaz łamie prawo, bo artykuł 58 o policji mówi jasno, macie odmówić tego wykonania. I najlepsze jest